Siemanko, cześć, witam Was serdecznie z jednego z gdańskich osiedli. Nie wiem dokładnie, jak ono się nazywa, ale dokładnie spod klubu OldSchool Boxing Club. Klub tworzony przez pasjonatów pięściarstwa zawodowego. I tak, przy okazji mojej właśnie wizyty w Polsce umówiłem się na trening personalny z jednym z trenerów. Jaram się tym, co robią, bo naprawdę śledzę ich od dawna i po prostu bardzo mi się podoba sposób, w jaki prowadzą zajęcia, treningi i to wszystko. Indywidualne podejście do każdego, naprawdę różne poziomy. Z tego, jak widzę na filmikach, jest to mega. Jaram się, inspiruję. I to między innymi spełniam jedno ze swoich marzeń. I jestem tutaj. Nie? Mam akurat 6 godzin czekania między samolotem a pociągiem, bo jadę dalej w Polskę. No i postanowiłem się umówić. Także oglądajcie. Bum, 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 bum. Hej, no i jestem już tutaj w środeczku. Fajna sala, mała kameralna, super klimat. Czuć tutaj boks, zaraz wam właśnie pokażę, jak to wygląda. Trener powie cześć, hello. I tak, jest naprawdę bardzo fajnie. To jest właśnie piękno boksu. Jaka walka Tyson Holyfield, coś wspaniałego. Pa trenerów ze mną. Tak, ze mną jeden z trenerów tutaj w klubie, Kevin.
Siemaneczko.
Siemanko, cześć. Tutaj drugi z trenerów, z którym ja będę miał trening, tak?
Tak jest, ze mną dzisiaj Marcin.
Tak, no właśnie. I tak, tutaj jest jeszcze właściciel, ale uciekł. Zaraz go dorwę. Także fajny naprawdę klimat, muzyczka leci, ludzie się schodzą.
Yeah. Come on. Yeah. Look, Polo Pass. Come on. These bullets is like mosquitoes. I put the clip and they get to spitting like they the Migos. The same with Don Quixote and Cueva de Montesinos. These bullets burn hockey, they hotter than jalapenos. He wondered what he did to his man. It's four motherfuckers coming out of tenant sedan. I had to end it all so I could just see where it began. This a five-piece kimono like I live in Japan. Allah's the all-sufficient, and for that I'm relieved. Y'all are disobeying God, Paul, Adam, and Eve. This a P380 coming out of my sleeve. The merciful Lord of mercy, that's a lot of repeat. I'm a Don, you a Batiman. Y'all can see the differences. My name ring bells and y'all ain't got no significance. A back of rack crystal and it's over the stairs. And why is you still talking, homie? Nobody cares. Yeah.
And pop out boys got the drop on them. This infrared beam, put the dots on them. That's my motherfucking knock and a rock for 'em. Everybody hit the fucking deck when them Glocks drawn. And pop out boys got the drop on them. This infrared beam, put the dots on them. That's my motherfucking knock and a rock for 'em. Everybody hit the fucking deck when them Glocks drawn. Y'all be fuck around with one time. Choppers laid out, that's a motherfucking drum line. I got goons on the motherfucking front lines. Warriors and silverback gorillas in my bloodlines. Devils moving everywhere, motherfucking shapeshift. Gemstar gonna get his body a facelift. His skin hanging off, blood dripping from the blade tip. AKs, banana clips have me going ape shit. Your head is over the mantle, and you don't know nothing, and no one is half the battle. So pull up on me if you want them to die. It's bodies that's in the ocean and the sun's in the sky. You a kappa, and a kappa is a thing I denounce. Here's a free shot for you, homie. Drinks on the house. It's two horses pulling me. I'm chilling in the baroque. It's a bullet with your name on it, big as a mouse. Storm out. And pop out boys got the drop on them. This infrared beam, put the dots on them. That's my motherfucking knock and a rock for 'em. Everybody hit the fucking deck when them Glocks drawn. And pop out boys got the drop on them. This infrared beam, put the dots on them. That's my motherfucking knock and a rock for 'em. Everybody hit the fucking deck when them Glocks drawn.
O, jestem właśnie po treningu z Hubertem.
Siemanko.
Świetny trener, bardzo polecam. Dużo praktycznej wiedzy takiej teoretycznej, dosłownie z ringu, co naprawdę się odbywa w ringu, nie? Dziękuję.
Dzięki, miło było.
No, polecam. Tak, jak widzicie tutaj boks jest pełną parą. Patrząc od podstaw, różne poziomy zaawansowania.